dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście zwołaną przez komisarza wyborczego w Koninie. Zgodnie z zapisami ustawy o samorządzie gminnym, jako najstarszy wiekiem wybrany radny mam obowiązek prowadzić obrady pierwszej sesji nowo wybranej Rady do momentu wyboru przewodniczącego Rady. Witam serdecznie pana burmistrza Drożdżewskiego na dzisiejszej sesji. Witam również serdecznie sekretarza urzędu, pana Tomasza Nuszkiewicza. Witam serdecznie panią Beatę.
Pozwolicie, że korzystając z okazji, chciałbym pogratulować wszystkim radnym nowej kadencji, wyboru, życzyć samych sukcesów, owocnej pracy, determinacji, jak również tego, żebyście zrobili wszystko, aby nasze miasto zmieniało się tak jak do tej pory i za cztery lata mogli wszyscy z Was cieszyć się Waszym wspólnym sukcesem. Tego życzę Wam wszystkim i naszym mieszkańcom. Pozwolicie, że każdemu z Was przekażę stosowny adres i symboliczną różę, która niech będzie tym wyrazem tych moich szczerych życzeń. Życzę Wam dużo wytrwałości i dużo zdrowia, bo mogę powiedzieć z doświadczenia ośmiu lat, że trochę go tutaj zostawicie.
Protokół Komisji Skrutacyjnej powołanej na pierwszej sesji Rady Miejskiej w Kole w dniu pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku z przeprowadzonego tajnego głosowania w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej w Kole. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący Janusz Miłowski, członek Wioletta Skrzypczak, członek Mariusz Budny stwierdza, co następuje. Po pierwsze, liczba radnych miejski, Rady Miejskiej w Kole obecnych na sesji uprawnionych do głosowania dwadzieścia jeden osób. Drugie. Na przewodniczącego Rady Miejskiej w Kole zgłoszono kandydatury radnych. Po pierwsze Mariusz Hanefel, po drugie Szafrański Artur. Trzecie. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania dwadzieścia jeden. Liczba kart wyjętych z urny dwadzieścia jeden. Liczba kart ważnych dwadzieścia jeden. Liczba kart nieważnych zero. Liczba głosów ważnych dwadzieścia jeden. Liczba głosów nieważnych zero. Liczba głosów ważnych wstrzymujących się zero. Na kandydatego, na kandydata na przewodniczącego Rady Miejskiej w Kole Radnego Hanefeld Mariusz, liczba głosów ważnych oddana za wyborem kandydata dziesięć. Na kandydata na przewodniczącego Rady Miejskiej w Kole, radnego Szafrański Artur, liczba głosów ważnych oddanych za wyborem kandydata jedenaście. Wobec powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że kandydat Rady Szafrański Artur uzyskał liczbę jedenastu głosów, co stanowi wymaganą bezwzględną większość głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady, zatem został wybrany na przewodniczącego Rady Miejskiej. Podpisy komisji.
Za dokonanie wyboru mojej osoby na funkcję przewodniczącego Rady Miejskiej w Kole. Bardzo dziękuję za te jedenaście głosów. Dziękuję również za te dziesięć głosów i zapraszam te dziesięć osób do współpracy. No, poprzeczkę mamy postawioną wysoko, bynajmniej ja jako przewodniczący, gdyż moja poprzedniczka, myślę, że tutaj wszyscy wiedzą, doskonale sobie radziła jako pani przewodnicząca Rady Miejskiej. Mam nadzieję dosięgnąć tej poprzeczki, a z Państwa pomocą może i uda się ją przeskoczyć. Zapraszam bardzo chętnie wszystkich, całą dwudziestkę do współpracy. Mam nadzieję, że będzie się ona układała po myśli zarówno mojej, jak i Państwa strony. Jeszcze raz dziękuję bardzo za, za ten wybór. Dziękuję.